Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Dysarz. Dostarczamy mleko do tych właśnie urządzeń, tak zwanych, które się nazywają mlekomaty. Chciałem Państwu dzisiaj zaprezentować, jak obsługiwać mlekomat. Jest to obsługa bardzo prosta i intuicyjna. Mlekomat składa się z jednej całości, można powiedzieć, ale jest podzielony, można go podzielić na dwie części. Pierwsza część to jest tutaj, gdzie kupuje się mleko, jeżeli ma się swoją butelkę, a druga część to jest butelkomat. Jeżeli ktoś nie ma buteleczki, to może się w taką buteleczkę zaopatrzyć. Ja Państwu teraz pokażę, jak obsługuje się butelkomat. Wkładamy, jeżeli mamy monety, to przyjmuję takie monety. 5 złotówki, dwójki, 50 groszówki, tylko papierowych nie przyjmuję. No i 20, 20, 20, 20 groszy, 10 groszy takich monet nie przyjmuję. Wkładamy dwójeczkę na przykład, przesuwamy do góry. Mamy teraz kredyt 2 zł. No i wybieramy sobie tutaj jakiś numerek z jakiegoś segmentu, czyli na przykład 28. Przyciskamy, no, dostajemy resztę. Tu odbieramy resztę. W 50 groszówkach, także są drobne do mlekomatu. Wkładamy następnie, wkładamy buteleczkę. To jest taki specjalny dozownik. Tutaj pasuje każdy rodzaj butelki, tylko żeby był litrowy. Jest to dostosowane tak, że tutaj będzie pasowała każda butelka, tylko żeby była po prostu pojemność była litrowa. Zamykamy drzwiczki. Odliczoną kwotę wkładamy tutaj do licznika, czyli 2, w tym przypadku to jest 2,50, bo ja akurat wybrałem sobie litr mleka. Jest możliwość wybrania pół litra i koszt takiego zakupu jest złoty 50. Nie wydaję reszty i takie bilony przyjmuję. To jak Państwo macie narysowane, to jest wszystko opisane ładnie. Tu jest także nawet opisana kolejność działań, które trzeba wykonać, żeby po prostu nie popełnić błędu, bo jeżeli tutaj nie włożymy butelki, a przyciśniemy guzik, no to mleko poleci do ścieków, nie? No i teraz przyciskamy guzik i czekamy i mleko się nam nalewa. Ładnie, proszę bardzo. Czekamy. Możemy tutaj to mieć zamknięte, nie musimy tego trzymać. No i to jest sygnał, że już mamy tutaj, jest, trzeba patrzeć na wyświetlacz, gotowe, odbierz butelkę. Odbieramy buteleczkę.
No to jest, zakręcamy. No i mamy litr zdrowego, dobrego mleka, który nie zawiera ani konserwantów, ani jakichś tam ulepszaczy. Jest to tylko mleko po prostu po udoju schłodzone do 4 stopni i to mleko jest przetransportowane w odpowiednich zbiornikach. Pojemność takich zbiorników to jest 200 litrów, przetransportowane tutaj do tego mlekomatu. I tutaj tak samo jest on utrzymywane w temperaturze, tak jak widać, 4 stopni do 6. Co 10 minut włącza tutaj się mieszadło w takim zbiorniku. I po prostu dlatego, żeby śmietana się nie ustała. No i to jest wszystko na temat obsługi tego mlekomatu. W razie jakichkolwiek jakichś tam problemów to można dzwonić. Tam jest podany numer telefonu do gospodarstwa i jest numer telefonu do mnie, także można się ze mną skontaktować. Jeszcze chciałem Wam dodać, że po każdym nalaniu mleka to komora tutaj ta w środku się dezynfekuje parą wodną, nie? Chciałem Państwu jeszcze tutaj wrócić może do tego butelkomatu, jeżeli Państwo by nieraz napotkali problem tego typu, że no nie chcę Wam wydać butelki, to powtarzamy operację, wciskamy kratkę lub gwiazdkę, najlepiej gwiazdkę. No i powtarzamy tą czynność jeszcze raz. Dobrze przyciskamy numerki, żeby po prostu się wybiły dobrze na tym wyświetlaczu i czekamy. Po wybiciu numerku czekamy, aż butelka nam się wysunie. Jeżeli chcemy tylko rozmienić pieniądze, to możemy to zrobić też. Też zaraz Państwu zademonstruję. Jeżeli byśmy chcieli, mamy złotóweczkę i chcemy rozmienić na 50 groszy, bo nie mamy. No to akurat możemy taką czynność. Mamy złotóweczkę i chcemy rozmienić. I rozmieniło nam złotóweczkę teraz na 50 groszy, nie? Teraz mamy drobne do mlekomatu, także jak wiemy, tutaj nie wydaje jeszcze i nie rozmienia, także tutaj musimy mieć kwotę odliczoną, taka jest, jaka powinna być do zakupu mleka. No, na tym chciałbym moją prezentację zakończyć i życzyć Państwu smacznego, zdrowego mleka i polecam to mleko dla Państwa. Z tego względu, że naprawdę jest to warto, bo jest to mleko z gospodarstwa, prosto z gospodarstwa, bez żadnych środków chemicznych. To na tyle, dziękuję, do widzenia.